Sklep Motormind, Wielkopolskie Centrum Motocyklisty. Rabaty dla widzów EMA, no i wiadomo kto poleca. Motoaddicts.pl. Już dziś dołącz do naszej społeczności. Odwiedź także nasz główny kanał na YouTubie. Siemaneczko, witam Was drodzy widzowie, ja jestem Venom z Moto Addicts, a dzisiaj pogadanka na kanale MA TV, jak uwieczniać swoje podróże, jak zostać motovlogerem, jak zostać youtuberem, jak uploadować filmy na YouTube'a i tworzyć content ze swoich poczynań motocyklowych. Co to w ogóle jest ta motovlogerka? Jest to nic innego jak połączenie pasji motocyklowej z tworzeniem treści wideo oraz lekką nutką gadulstwa. Daje możliwość budowania społeczności, dokumentowania naszych podróży, naszych przygód motocyklowych, pobudza naszą kreatywność, w znacznym stopniu pozwala się rozwijać. Oczywiście, jeżeli ktoś pójdzie na głęboką wodę, w odległej przyszłości może nawet budować jakieś przychody, ale początki są bardzo trudne. Siedzimy w tym 8 lat, więc zaufajcie nam, wiem co mówię. Nawet nie macie pojęcia, jaki wpływ na społeczeństwo motocyklowe, od kiedy działa internet, ma ta cała motovlogerka i istnienie twórców wideo z punktu widzenia motocyklisty. Na wielu motovlogach były poruszane tematy bezpiecznej jazdy, co na pewno wpływa na świadomość podróżujących na motocyklach osób. Internet od ponad dekady daje nam możliwości zagłębiania swojej wiedzy, szukania tematów, które nas interesują, interakcji z innymi osobami, a także zasięgania wiedzy. Wiadomo, internet do końca nie jest idealnym może źródłem pewności pozyskanych informacji, ale zawsze swoje poglądy można wymienić, świadomość swoją na temat różnych tematów znacznie zwiększyć oraz dużo, dużo wiedzy możemy zaczerpnąć z literatury znajdującej się w internecie, a także od innych użytkowników z ich doświadczeń. Tak właśnie przekazują swoje doświadczenia twórcy wideo, motocykliści, którzy może już mieli jakiś sprzęt, którzy podróżowali już może tymi drogami, w które wy się wybieracie, może naprawiali już elementy motocykli podobnych do waszych modeli, może tych samych, które wy dopiero macie zamiar naprawiać, więc czasami warto jest nas, twórców, pooglądać, żeby sobie jakąś wiedzę przyswoić, a także nawet żeby się pośmiać, poprawić sobie humor, czy pooglądać po prostu innych motocyklistów i zobaczyć, jak wygląda pasja z ich punktu widzenia. W znacznym stopniu wpływ istnienia motovlogów odbija się na wizerunku motocyklisty. Wiemy, że stereotypami motocyklisty jest dawca, ktoś, kto nie zważa na innych uczestników ruchu, ktoś, kto tylko zapierdala. Motocykliści cechują się tylko niebezpieczną jazdą, bezmyślnością, brakiem mózgu i dalej, daleko by w daleko wymieniać. Dlatego właśnie motovlogerzy, może niektórzy, bo niektórzy Tacy są, jak wspomniałem przed chwilą, ale myślę, że większość działa w myśl teorii włącz myślenie i wszyscy razem bawmy się pięknie tą całą pasją motocyklową. Na dzisiejszym odcinku postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, jak zacząć nagrywać na motocyklu, jak zacząć być motovlogerem, jakich błędów unikać, na co zwracać uwagę i z czym to się je. Dzięki filmom motovlogerów na YouTubach mamy popularyzację treści motocyklowych i popularyzację różnych modeli motocykli. Nie oglądamy tylko motocykli sportowych ścigających się w MotoGP, tylko chopperów i ciężkich motocykli w jakichś filmach, czy filmach dokumentalnych, czy sensacyjnych jakichś klubów MC i tak dalej. Nie mamy tylko żużlu, czy tam jakichś typowo sportowych dziedzin motocyklowych. Tu mamy wielką różnorodność. Motovlogerzy jeżdżą i na motocyklach sportowych, i na nakedach, i na turystykach, i na chopperach, i na quadach, najróżniejszych motocyklach. A nawet jeżeli nie jeżdżą, to w ich odcinkach one występują. Możecie je spotkać, zapoznać się z nimi, posłuchać, odczuć motocyklistów, którzy jeżdżą na całkowicie innych motocyklach, jak wygląda ten przeskok na ten całkowicie inny motocykl, może jakiś ekskluzywny, którego nie widuje się na co dzień na drogach. Wpływem motovlogerów na społeczeństwo myślę, że jest także organizacja wspólnych spotów, tworzenie tej całej społeczności. Sami widzicie, jaką my społeczność stworzyliśmy w ciągu 8 lat. Szacun dla Was wszystkich, że chcieliście razem z nami stworzyć tą całą społeczność i jeszcze będziemy, mam nadzieję, bardziej ją tworzyć. Niestety, gdy już staniecie się poważniejszym trochę twórcą, pobędziecie trochę dłużej na tym całym internecie, odezwą się do Was także osoby niekoniecznie chcące Wam pomóc, pod pretekstem może pomocy, które mogą Wam zaszkodzić. Jak planować tworzenie takich treści w internecie, jak zostać motovlogerem? Najpierw sprawdź, czy to dla Ciebie. Jedyne, co potrzebujesz na początek, to to, co widzisz na tym stole. Oczywiście żartowałem, bo my to wszystko stworzyliśmy, oczywiście to nie jest całość, przez 8 lat, ale to, czego potrzebujesz na sam początek, to pomysł, kreatywność i chociaż jedna nie największej jakości kamera. Warto zacząć budżetowo. Dobry sprzęt kosztuje, tak naprawdę na początek nie jest to Ci wcale potrzebne. Ważniejszy jest jeden pomysł niż 10 kamer. Pamiętaj. Na początek przygody może proponowałbym kupić jedną dobrą kamerę na kask, zamontować ją najlepiej na szczęce, bo tu lub tu możesz doświadczyć sporych oporów powietrza. Montaż na kasku poruszyłem na jednym z tematów, gdy wpiszesz na kanale Moto Addicts top ustawienia do kamer, znajdziesz na pewno ten odcinek, gdy pokazywałem, jak przykleić mocowanie do kamery w trybie POV na kask. Warto kupić kamerę, polecałbym, myślę, GoPro, może GoPro 8 Black.
Jest to model kamery, z którą mieliśmy najmniej problemów kiedykolwiek. Nie przegrzewa się, nagrywa w naprawdę przyzwoitej jakości, ma dobrą stabilizację i tak naprawdę niczego więcej jej nie potrzeba. To jest super rozwiązanie według mnie, zakup takiej ósemki Black z oryginalnymi bateriami najlepiej. Używki myślę, że można znaleźć już w granicach około 700-800 zł. Na początek rozrysuj sobie wszystko. Jak chcesz zacząć? Systematyczność na YouTubie także jest ważna. Niektórzy twórcy decydują się na nagrywanie tylko na TikToku. Jeżeli czujesz się w nagrywaniu rolek, oglądaniu rolek zagranicznych, a także z naszego środowiska i zgapianiu ich, nagrywaniu w trybie wirala swoich wersji, no bo niestety tak na TikToku to się odbywa, ja nie do końca czuję ten vibe, ale tak to się odbywa. Twórcy oglądają inne filmiki i nagrywają je po swojemu, w swoim wydaniu, często lepszym oczywiście niż twórcy poprzedniego, dzięki temu zyskują odpowiednią oglądalność. Natomiast na YouTubie treści już są troszeczkę inaczej nagrywane. Shortsy oczywiście YouTube jak najbardziej ostatnio promuje, łatwiej się nimi wybić, czyli podobnymi materiałami jak na TikToku czy na Reelsach na Instagramie, ale na YouTubie musimy tworzyć także filmy. Są to treści dłuższe, najlepiej powyżej 8 minut, bo poniżej 8 minut są mniej promowane przez YouTube'a. Najlepiej nie używać w filmach komercyjnej muzyki z prawami autorskimi. Wiadomo, na początku nie ma co kupować całej bazy, biblioteki utworów, które możemy wykorzystać, bo to kosztuje około 1500 zł na rok. Wiem, bo wykupuję to systematycznie niestety, ale można na początek sobie skorzystać śmiało z biblioteki darmowej YouTube'a i coś fajnego też stworzyć. Programy do obróbki wideo także na razie daruj sobie programy płatne, skorzystaj z darmowych. Super rozwiązaniem jest DaVinci Resolve w wersji darmowej. Ma funkcje wystarczające naprawdę, aby zacząć tworzyć wideo. Jeżeli nie miałeś, nie miałaś nigdy styczności z montażem wideo, obejrzyjcie sobie na YouTubie poradniki. Ja z nich zawsze korzystałem. Krzysztof Dziewiątkowski, pozdrawiam serdecznie. To jest taki twórca, który tłumaczy wszystko krok po kroku, jak dany program ogarnąć i na pewno po kilku godzinach takich tutoriali z Krzysiem ogarniecie temat bez problemu. O tym, że musicie mieć w miarę dobry komputer do montażu, to raczej nie muszę wspominać. Może być to jakiś laptop. Najlepiej, żeby była niezintegrowana karta graficzna i w miarę dobry procek. Dysk SSD też jest mile widziany i sporo RAMu. Będzie Wam się po prostu przyjemniej wtedy montowało. Jeśli chodzi o nagrywanie Waszego dźwięku, my akurat korzystamy z autorskiej naszej, tutaj ukłon w stronę agenta numer 3, bo on zaproponował stworzyć taką przejściówkę, która łączy nam interkom Cardo z kamerą GoPro. Dzięki temu mamy nagrywany dźwięk nie tylko nasz, to tego co mówi osoba nagrywająca, ale także całej konwersacji, czyli całej ekipy.
Normalnie możecie nagrywać głos Wasz poprzez interkom Cardo, ma taką funkcję w aplikacji. Możecie także Wasz głos nagrywać, łącząc interkom przez Bluetooth z kamerką, tylko że wtedy wykorzystujemy kanał interkomu należący do Bluetooth i nie będziecie mogli połączyć Janosika, żeby słyszeć na przykład z Janosika czy z nawigacji w tym samym czasie powiadomień. Tu jest trochę gorzej. No z interkomem też jest wiadomo, że jeżeli kupicie Cardo, macie więcej tych funkcji, możecie nagrywać wtedy ten dźwięk, dłużej Wam wytrzyma, jakościowo jest to lepsze, ale jak jeździcie sami albo tylko z plecaczkiem, czy we dwóch z kolegą, to możecie nawet posiłkować się tańszymi interkomami chińskimi. Nie jesteśmy w stanie rzucić żadnej nazwy obecnie, bo nie mieliśmy dawno styczności, które też na pewno dadzą sobie na początek radę. Jest jeszcze opcja przejściówki i połączenia sobie mikrofonu po prostu, tak jak ja mam tutaj pchełkę taką, mikrofon krawatowy, połączyć sobie do Waszego kasku i także nagrywać w fajnej naprawdę jakości Wasz dźwięk. Jest to przyjemne, jest to pomocne, bo możecie nagrywać tylko i wyłącznie Wasze podróże za pomocą kamery, ale jak zawsze jakiś komentarz dodacie, tutaj to, tutaj tamto, fajnie będzie, jak pojedziemy tam. Wiadomo, fajnie zawsze mieć tą interakcję z widzem czy z samym sobą, żeby sobie później te pamiętniki z podróży oglądać nawet. Wiadomo, że w późniejszym czasie, jeżeli będzie Ci się wszystko układało, będziesz się rozwijać, może warto kupić kamerę na motocykl, żeby patrzyła na Ciebie. Masz już wtedy dwa ujęcia, a nawet więcej, bo można sobie przekładać ją na tył motocykla, na bok i tak dalej, tą drugą pomocniczą, łapać dzięki temu fajne kadry, fajne przejścia i zawsze Wasz film będzie dużo, dużo ciekawszy. Kamera 360 też super się sprawdzi, którą się zakłada na szybę, na wahacz, na tył motocykla, która nagrywa Wam dookoła i nie musicie się martwić o kadr w danej chwili, bo zawsze możecie z tego wyciągnąć odpowiedni moment, który Was zainteresował. Na przykład ten motocykl, który przejechał w 10 sekundzie nagrania z tej strony, ale z tej przejechał sekundę później, wiadomo, że kamery byście nie przełożyli, ona nagra Wam i to, i to, i możecie to razem pokazać na jednym filmie. Wiadomo, koszty wtedy już znacznie rosną. Kamerę można też założyć na takim kiju za sobą, 360. Da to Wam taki efekt GTA, jakbyście grali w grę trzeciej osoby, ale trzeba wtedy uważać, zabezpieczać tą kamerę, bo jak wiemy, nam na filmie z Enduro spadła i GoPro Max znacznie straciła swojej wartości bardzo dużo. A to nie są tanie kamery. Co ile kosztuje, gdy lecisz na ostro? Tak jak wspomniałem, biblioteka dźwięku, który możemy wykorzystać na YouTubie, około 1500 zł rocznie. Pakiet Adobe, żeby montować w programie płatnym czy w DaVinci około pewnie $30 miesięcznie.
Wtedy mamy Photoshopa, mamy Premiera Pro, mamy After Effectsa, jeżeli ktoś fajnie potrafi już montować. Wspominałem o sprzęcie, możecie na tym laptopie na początku montować, tak jak ja na przykład montuję już czasami z 8 kamer, w tym 360 w 5,7K, inne kamery w 4K, 2,7K, dron 4K. No wtedy potrzeba już kombajnu i to są sprzęty rzędu 10 tysięcy złotych na przykład za samą jednostkę centralną. No ale niestety, jeżeli chcemy zmontować w 30 godzin film, a tyle się montuje przeważnie każdy film na nasz kanał, no to trzeba zainwestować w taki sprzęt, bo byśmy montowali 50 godzin, 60 godzin taki film, gdy ciężko by nam działał na przykład podgląd, wolniej się Wam efekty wgrywały, rendering by trwał dłużej i tak dalej. Wtedy byłoby to, wiadomo, już w ogóle nieopłacalne, żeby tworzyć jeden film przez 2 miesiące na przykład. Niestety, im więcej zapłacisz, masz lepszy sprzęt i przyspiesza to Twoją pracę. Tak ten świat już się kręci. Dochodzi jeszcze oczywiście opłata za prąd, opłata za internet. Wiadomo, są też koszty bezcenne, tak jak częste wyrzeczenia. Czasami pograłbym sobie w Counter-Strike'a z chłopakami, bo grają, czasami obejrzałbym sobie jakiś film po 22, bo przeważnie siadam 21, 22 do kompa. Nie, siadam, bo trzeba film zmontować na kanał, to już taka moja rutyna, prawda? To jest jakieś w jakiś sposób wyrzeczenie, ja to uwielbiam, ale zdaję sobie sprawę, że odmawiam sobie innych przyjemności na korzyść akurat tej. Czas, czas, no bo czasami nawet na 10 minut siadam sobie w niedzielę z rańca sobie usiądę na godzinkę, w niedzielę po południu czy tam w sobotę, wieczorem jak zawsze rutyna także. Czas to po prostu leci przez palce przy montażu i przy tworzeniu takich materiałów. Musicie sobie zdawać sprawę, jak się za to bierzecie, musicie mieć albo dużo czasu, albo rewelacyjną organizację czasu, ale teraz przytoczyłem samą otoczkę już, gdy macie materiał nagrany. Musicie mieć motocykl, ubiór, prawo jazdy, musicie mieć pieniądze na serwisy, akcesoria, paliwo i wiele, wiele innych rzeczy, które wyjdą po czasie. A to cały czas wychodzi, cały czas coś wyjdzie. Teraz będziemy jechać na otwarcie motocyklowe do Motormindu 12 kwietnia. O, teraz na przykład kupiliśmy taki mikrofonik, bo stwierdziliśmy, że zrobimy jakąś fajną ankietę. A lipa sobie z jakąś pchełką chodzić, bo to nieprofesjonalnie. Będziemy sobie z takim chodzić jak w Teleexpressie. I cały czas człowiek ten poziom chce podnosić do góry i jednocześnie rodzą się koszty. Musicie jakoś z głową oczywiście pamiętać o założeniu tych socjali na początek, żeby Wam się wszystko zazębiało. Warto założyć Instagram, YouTube, Facebook, TikTok.
I wszystko w miarę ze sobą powiązać, systematycznie na każdy z tych socjali coś dodawać, żeby utrzymać odbiorców. Innych odbiorców będziecie mieć na Instagramie, innych na YouTubie, a innych na TikToku. Niestety to ze sobą czasami się nie zazębia. Jak na TikToku spodoba się 100 tysiącom osób Wasz filmik, to nie znaczy, że one przyjdą do Was na YouTube'a, mimo że na TikToku pisaliście, że wbijajcie na YouTube'a. To tak nie działa, już się przekonaliśmy o tym nieraz. Jeżeli na początku Wam nie idzie, nigdy w życiu nie wykupujcie żadnych płatnych subskrypcji i płatnych obserwacji. Za to są shadowbany i możecie potem nawet pół roku nie wychodzić dosłownie z bana i ludzie po prostu nie będą widzieć o Waszych filmach nic, nie będą mogli Was odnaleźć w internecie. Za to jest po prostu straszna kara. Promowania też nie warto, myślę, wykupować. Przykład. Ostatnio wykupiliśmy za 250 zł, bo promowanie to nic złego, bo to jest po prostu opłata za to, żeby Wasz kanał był bardziej widoczny w internecie. Taka reklama po prostu wyświetla się osobom na głównej i tak dalej, i tak dalej. Wykupiliśmy ostatnio sobie na 5 dni, słuchajcie, 600 wyświetleń, 200 subskrypcji według statystyk doszło nam dzięki temu. Całe nic. Tyle to my robimy bez promocji. Także się nie opłaca też. Kiedyś dzwoniłem do firmy, która zajmuje się zasięgami, promowaniem serwisów takich właśnie youtuberskich. Powiedzieli mi, że proszę pana, ile pan wydał na to? Bo kiedyś też tam za 2 czy 3 stówki zapłaciliśmy, żeby spróbować. On mówi do mnie 25 tysięcy to jest taka wejście takie, próg wejścia, żeby po prostu cokolwiek zyskać fajnego. To jak ja mam 25 koła wydać na jakieś tam parę wyświetleń, to <clears throat> lepiej ciężko i sumiennie popracować przez dłuższy czas, a to na pewno się odwdzięczy. I tak jak już wcześniej mówiłem, warto planować sobie swoje dalsze poczynania. 2K, 2.5 w sezonie planujemy także troszeczkę zmienić nagrywki na głównym kanale, więcej jakichś tematycznych filmów, ciekawiej ma być, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Plany są, rozpiska jest, będziemy działać. A ja mam do Was jeszcze pytanie, widzowie. Piszcie na priv, piszcie w komentarzach, co myślicie o naszych pomysłach tych nowych, co myślicie o tych podcastach, pogadankach, które właśnie widzicie i jesteśmy otwarci na Wasze pomysły, co chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. My na pewno się podejmiemy tego i nagramy dla Was taki materiał, jaki chcielibyście zobaczyć. Rozbijemy Wasz pomysł na części pierwsze i na pewno stworzymy coś fajnego dla Was. Mi nic innego nie pozostało dzisiaj, jak pozbierać ten cały sprzęt, zbierać się do domu, bo montaż czeka. Akurat za chwilę zabieram się za montowanie drugiego filmu z toru, z naszej wizyty na torze Poznań. Już niedługo do obejrzenia na głównym kanale Moto Addicts. Trzymajcie się, dzięki za subskrypcję, za oglądanie i oglądajcie cały czas kanał główny oraz MA TV. Dziękuję Wam za dzisiejszą obecność i zapraszam Was do subskrypcji kanału MA TV oraz oglądania naszych wszystkich materiałów na głównym kanale Moto Addicts. Mówił dla Was Venom, pozdrawiam serdecznie, yo!